Hej, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Kuba Kacprzak i na co dzień jestem dziennikarzem sportowym, ale też jedną z moich wielkich pasji jest koszykówka. Wszystko, co związane z nią, bardzo mnie interesuje i od roku czasu zbieram kartę NBA. Całe szczęście wróciłem do tego swojego hobby i dziś przedstawię Wam oto ten box, który się nazywa Donruss 10-11 firmy Panini. Widzimy, że jest na nim John Wall, zawodnik Washington Wizards i kolega klubowy Marcina Gortata. No to co? Otwieramy i zobaczymy, jak to będzie. Do otwarcia karty będzie nam potrzebne coś ostrego, na przykład nożyczki, bo oczywiście cały box jest dobrze zafoliowany. Tak by nie było wątpliwości, że mamy do czynienia z jakąś podróbką. Choć akurat karty z Hoops.pl bardzo polecam, bo są one naprawdę, naprawdę dobre. Może troszkę zniżę kamerę, o, żeby było widać, jak to wszystko jest otwierane. Folia szybko i łatwo schodzi. W boksie mamy 8 paczek po 10 kart. Także 8 paczek, 10 kart. Otwieramy. Wszystko to wygląda ładnie zapakowane w środku. O, zobaczmy. Tak, żeby nam nic nie wyleciało. No i mamy 8 pięknych paczek, które tutaj już wypakowuję. Przyznam szczerze, że jestem dość podekscytowany, bo zawsze fajnie jest otworzyć sobie coś nowego. Każda, no, o, widzimy wszystkie te paczki. Przeliczamy 3, 6, 8. Tak jest, zgadza się. Bardzo fajną rzeczą w tym boksie jest to, że mamy gwarantowaną jedną kartę z autografem lub jedną kartę Game Used, więc będzie ciekawie. Dobra, to co? Otwieramy pierwszą paczkę. Cieszę się w ogóle, że mogę do Was wrócić z relacją. Pierwszy mój wideoblog na temat otwierania kart już był w zeszłym roku. Uwielbiam ten zapach otwierania nowych kart. Otwieramy. I kogo my tu mamy? Jest Reggie Williams, Golden State Warriors. Mamy Daequana Cooka. No i proszę, jest pierwszy ciekawszy zawodnik. Gilbert Agent Zero Arenas. Także całkiem, całkiem miło. No proszę, mamy kolejną kartę Arenasa. Wygląda ona mniej więcej tak. No i coś dla fanów Boston Celtics, czyli też fanów mojej drużyny. Mamy kartę Checklist, na której znajdują się oj, świetni zawodnicy, bo tu mamy Rajona Rondo, Kevina Garnetta, Shaquille O'Neala, Raya Allena, Paula Pierce'a, Kendricka Perkinsa, Nate'a Robinsona i Jermaina O'Neala. Co prawda na tej karcie Tych panów nie widać, ale jest Kevin Garnett, jest przede wszystkim Shaquille O'Neal. No tak, Shaquille O'Neal centrum uwagi, to <laughs> nic dziwnego. Znalazł się, no proszę, Derrick Favors, dobry znajomy Marcina Gortata, Jared Dudley, jest także Taylor Hansbrough, Andres Nocioni prosto z Argentyny. Te karty w ogóle, te karty są bardzo fajnie zrobione. Ładnie wyglądają, są w takim troszkę stylu ala lata 90. Mamy także Brendana Haywooda i to jest pierwsza nasza paczka. Cóż, muszę przyznać, że jestem zadowolony, bo dwie karty Gilberta Arenasa to zawsze coś miłego. No i przede wszystkim Boston Celtics. Ja zbieram Boston Celtics wszystkie możliwe karty, więc dla mnie jest to no pewien powód do zadowolenia, że udało mi się zebrać akurat takie karty. No to co? Lecimy dalej? Lecimy dalej. Mam nadzieję, że Was nie zanudzam. Szczerze mówiąc, zachęcam Was do zbierania kart. Jest to naprawdę świetna sprawa, tym bardziej, że całość można potem sprzedać, także jest to inwestycja, nie traci to na wartości, a zyskuje, bo jeśli traficie jakąś naprawdę ciekawą kartę, no to możecie zarobić na niej duże, duże pieniądze. Tylko życzę wszystkim tym, którzy karty NBA zbierają. Otwieramy kolejną i kogo tu mamy? No mamy nieszczęśliwca, Grega Odena, no ale ta karta jest dość ciekawa, nie ma co ukrywać. Ja liczę, że Greg Oden jeszcze nam się pokaże w tym sezonie i z Miami Heat. No może nie chciałbym, żeby zdobyło Miami Heat mistrzostwo, ale mimo wszystko Greg Oden nie gra jak najwięcej. JJ Redick, strzelec wyborowy. Proszę, mamy Marcusa Thorntona. No i jest pierwsza naprawdę fajna karta Duos, Blake Griffin i John Wall. No proszę, no to już jest naprawdę coś fajnego. Pokażę Wam jeszcze od tyłu, jak to wygląda. No i proszę, kolejna karta z drużyną Charlotte Bobcats, co prawda. No nie wiem, lubicie Charlotte Bobcats? Ja niezbyt, choć liczę, że po tym, jak od przyszłego sezonu będą już Hornets z powrotem, to będą grać dużo lepiej. Aby tak się stało. Xavier Henry. Kolejna karta. No i proszę, karta Rona Artesta, tak ten facet się teraz nazywa Metta World Peace, także nie zdziwcie się. No ale tu mamy go w barwach jeszcze Lakers. No i proszę, kolejna fajna karta, Derrick Rose, kolejny szczęśliwiec. No szkoda mi Derricka, bo to jest naprawdę kapitalny zawodnik i zasłużył na to, żeby móc grać w pełni sił. Mam nadzieję, że wróci do swojej dyspozycji. Kolejna karta, Sam Young z Memphis Grizzlies.
No, że to jest sezon 2010-2011, więc pewne nazwiska tutaj nie zdziwcie się, że są w innych zespołach. No i ostatnia karta Bena Gordona. Także przyznam szczerze, jestem zadowolony z tej paczki, bo i Greg Oden, i duo z Johna Walla z Blake'em Griffinem, Ron Artest, Derrick Rose. Fajne, naprawdę fajne karty. No dobra, dwie paczki za nami. Otwieramy kolejną. Może pokażę, o, w ten sposób, jak to się otwiera. Otwieranie kart jest niezwykle proste i banalne, więc każdy to może robić bez problemu. O, otwiera się jak paczka chipsów. Jeśli ktoś lubi chipsy, jadę, to będzie jak je oglądać. Co my tu mamy? Co my tu mamy? No to lecimy. Jest Mike Bibby. Mike Bibby, człowiek, który uwierzył, że obgryzanie paznokci spowoduje, że będzie rzucać lepiej do kosza. No cóż, nie polecam wam tego chyba mimo wszystko. Kolejna karta, Craig Smith. Dobra, przyznaję się szczerze, nie mam pojęcia, kim jest Craig Smith. Patrząc na jego statystyki. W jednym sezonie kiedyś Timberwolves notował średnio 10 punktów, 4 zbiórki, 1 asystę na mecz. O, trochę lepsza karta, bo Joe Johnson, strzelec wyborowy, przynajmniej grający w Brooklyn Nets obecnie. Kolejna karta to Gilbert Arenas, ale ciekawa jest to karta, bo wygląda bardzo podobnie do tej poprzedniej, którą miałem Gilberta. Aż sprawdzę, jak to się prezentuje. Gilbercie, gdzie jesteś? No jesteś, no ale ta karta wygląda ciut inaczej, bo jest taka zakrzywiona z lekka, więc fajnie, że to są dwie różne. O, upadło mi. Uuu, gdzie jesteś? Podnoszę cię. Dobra, lecimy dalej. Tak, no, kolejna karta drużynowa, Utah Jazz. Lecimy dalej. No cóż, Andrew Rautins. Dobra, nie mam pojęcia, kim jest ten facet. W sezonie 2010-2011 debiutował w NBA. No ale jakimś wielkim zawodnikiem na Syracuse nie był, z tego co widzę po statystykach. Lecimy dalej. Jason Thompson to kolejna karta. Proszę, jest Caron Butler. Mamy Jarretta Jacka w barwach Raptors jeszcze wtedy.
Kolejna karta to OJ Mayo. I na tym kończymy. No cóż, ta paczka była akurat mniej ciekawa, ale no cóż, nie zawsze można wylosować wszystko, co najlepsze, prawda? To jest ten minus. Patrzymy dalej. Zobaczymy. Ja czekam na tą kartę z autografem albo Game Used. Bardzo jestem ciekaw, na co trafię. Szczerze mówiąc, chyba chciałbym bardziej autograf, bo wiadomo, że autografy są zawsze więcej warte. O tym należy pamiętać. Co my tu mamy? Otwieramy i pierwsza nasza karta to Blake Griffin. Oto i on. Druga karta to Raja Bell, którego próbuje bronić nie kto inny jak Kobe Bryant. Ciekawy okaz. To warty w kolekcji. Andris Biedrins to kolejny zawodnik, którego mamy. No i w końcu mamy kartę. Trafiła mi się Game Used. No i trafiła mi się Game Used nie byle jakiego zawodnika, bo Chrisa Bosha. Tak ona się prezentuje. Cóż, wielbicielem naszego przyjacielskiego dinozaura nie jestem akurat. No ale fajnie. Fajnie, że akurat to karta Game Used się trafiła i to jeszcze zawodnika Miami Heat, mistrza NBA. Nie będę narzekać na pewno. Kolejna karta, Ben Wallace. Oj tak, Ben Wallace, świetny defensor, bardzo go lubię. W sumie to tą kartę Game Used możemy na bok wziąć. I ostatnia karta, nie, jeszcze nie ostatnia, przepraszam Was. O, jeszcze trochę tych kart jest tutaj. San Antonio Spurs. Kolejna karta, coś dla fanów Spurs polecam i pozdrawiam Was, tak samo jak wy przeżywałem ten poprzedni finał NBA. Wesley Johnson, dziś Los Angeles Lakers. O, i mamy sympatycznego Channinga Frye'a, kolejny kolega Marcina Gortata. Anderson Varejao, Brazylijczyk z Cavaliers. Ja go podziwiam, że gra z takim afro i mu to nie przeszkadza. Ja bym jakoś nie mógł. Najsmutniejszy człowiek NBA, Kendrick Perkins. Ciekawe, czy on się kiedykolwiek uśmiechnął. Jak myślicie, tak czy nie? Nie mam pojęcia. I, no proszę, Danny Granger, gwiazda Indiana Pacers. No więc ta paczka okazała się jak najbardziej fajna. No i co? Można powiedzieć, że skoro mam już Game Used, no to <clears throat> nie muszę szukać nowych, no bo raczej nie powinno ich już być. No ale kto wie, może się trafi. Bywają historie, że przy gwarantowanym powiedzmy jednym albo dwóch trafiają się dwie, trzy. No ja się na to nie nastawiam, ale jeśli tak będzie, no to będzie bardzo fajnie. Otwieramy kolejną paczkę.
I kolejną paczkę zaczynamy od Nenada Krsticza. Oto i on. Kolejna karta to Nick Young. Nick Young jeszcze wtedy zawodnik Washington Wizards, jak widać na załączonym obrazku. Andre Miller w barwach Portland Trail Blazers. Kolejna taka wystylizowana karta widzimy. Wilsona Chandlera, który dziś gra w Denver Nuggets. Kolejna karta drużynowa New Jersey Nets. No to jest karta, która jest trochę warta, bo stare logo, stara nazwa, stara miejscowość, w której grali Nets. Przyda się na pewno. Luke Babbitt to kolejny zawodnik. No proszę, kolejna gwiazda nam się trafiła. Jason Richardson, wtedy jeszcze w Phoenix Suns. Przyznam się, że raczej Jay Richa mniej cenię od Vince'a Cartera. Ale nie mówcie mu tego, bo się jeszcze obrazi. Jrue Holiday, a więc zawodnik, który dziś gra w New Orleans Pelicans. Wtedy jeszcze Philadelphia 76ers. Kolejna karta, no proszę, Matrix. Shawn Marion. No i na załączonym obrazku z Manu Ginobilym. A więc całkiem, całkiem sympatycznie. Kogo tu mamy? Sonny Weems. Kolejna postać z Toronto Raptors. No i to jest wszystko, co tutaj mamy na załączonym obrazku. Zostały nam jeszcze trzy paczki. No i zobaczymy, co one nam przyniosą. Szczerze mówiąc, jestem naprawdę zadowolony z tego, co tutaj zobaczyłem do tej pory w tych paczkach. Otwieramy, otwieramy, wyjmujemy. I no proszę, White Chocolate, Jason Williams. Ależ go lubiłem, szczególnie grał jeszcze w Sacramento Kings. O, no proszę, Emeka Okafor, a obok niego, poznajecie Państwo tego pana w białym? Może, o, tak będzie lepiej. Właśnie on, Marcin Gortat, no proszę. Może nie jako pierwszoplanowa postać, ale się trafił na Marcin, więc bardzo fajnie. Tony Parker, kolejna fajna karta. Sporo tych gwiazd udało się zebrać w tej paczce, co mnie bardzo cieszy. No i proszę, Carmelo Anthony, jeszcze w takiej wystylizowanej karcie. Więc jak najbardziej fajnie. Cała drużyna Washington Wizards. Cała właściwie pierwsza piątka. Tutaj. Kogo mam następnego? Greivis Vasquez. Przyznam się, że ja bardzo lubię tego zawodnika. Rodem z no właśnie. Skąd? Pamiętacie, skąd był Greivis Vasquez? Bo ja niestety nie leciało mi z głowy, no przepraszam. Ben Aldridge, kolejny zawodnik na mojej karcie. O, proszę, kolejna gwiazda, Zach Randolph.
Zobaczymy, kogo będziemy mieć jeszcze. Tony Douglas. I kolejna gwiazda rodem z Niemiec. Pewnie już podejrzewacie kto. Dirk Nowitzki. Uf, zbliżamy się już do zakończenia. 15 minut. Mam nadzieję, że ze mną wytrzymujecie jakoś, że was nie zanudzam. Jeszcze podsumuję to jakoś. Podam parę ciekawostek. Dobra, otwieram. I co my tu mamy? Co my tu mamy? DJ Augustin. Kenyon Martin. Proszę, kolejna gwiazda. Dwyane Wade. No i proszę, ależ fajna karta. To jest karta z serii Jersey Kings. Cedric Maxwell mi się natrafił. No proszę, naprawdę fajna karta. Mamy Los Angeles Clippers, całą drużynę, nawet tutaj z zarządem. Patrick Patterson, Derek Fisher, Jose Calderon, coś dla hiszpańskich fanów. Brad Miller, nie grający już w NBA, wielkolud. Daniel Gibson. No i to było na tyle. Ale ta karta Cedrica Maxwella, kurczę, naprawdę mi się podoba. Wygląda naprawdę świetnie. O, może jeszcze raz pokażę. Samą. Z tyłu wygląda ona tak. A więc no to pokaźna, pokaźna kolekcja już się robi. Dobra, no to co? Za chwilkę będziemy mieć ostatnią paczkę. Właśnie ją tutaj otwieram. A jeszcze raz powącham. Uwielbiam ten zapach, nie wiem czemu. Możecie uznać to za dziwne, ale mi się on bardzo podoba. Chyba nie będę miał tyle szczęścia, żeby mieć więcej Game Used. No ale cóż, no, ważne, że jest i to Chris Bosh. Darko Milicic. Juwan Howard. No proszę, trafi się nam LaMarcus Aldridge. No i coś, co mnie na pewno ucieszy. Rajon Rondo. A no, szczęście do Boston Celtics. Kurczę, fajnie. A cóż to za karta? Na tej karcie to jest Checklist Series z twarzą Chrisa Bosha. Czyżby mi coś nie insynuowali. Aha, i tu mamy wypisane po kolei z tej serii karty z numerami.
173 Dwight Howard. Czyli całkiem fajny pomysł, bo można sobie w sumie dobrze segregować. Takie coś, dobry pomysł. Lazar Hayward. Nie pytajcie, kto to jest, nie mam pojęcia. Z ręką na sercu się przyznaję. Robin Lopez. <laughs> No i kolejna karta legendy Boston Celtics, Paul Pierce. Ależ mi tych Bostończyków się udało nazbierać. Ale się cieszę. Darren Collison. I ostatnia karta Kelena Azubuike. Azubuike? Azubuki? Bugi Bugi? Dobra, nieważne. Nie chcę być na Charlesa Barkleya, który ostatnio próbował przeczytać jedno nazwisko i troszkę mu nie wyszło. Słuchajcie, to są wszystkie karty. Niestety już jakie dla Was mam, jakie przysłano mi ze sklepu hoops.pl. Serdecznie polecam www.hoops.pl. Znajdziecie tam nie tylko boksy, nie tylko pojedyncze karty, ale także ciekawe akcesoria. Ja sobie do swojej paczki zamówiłem jeszcze dwa rubber bandy. Work Hard, Dream Big, to moja pierwsza. Pierwszy zamówiony rubber band, a drugi jako fan Boston Celtics, nie mogłem się oprzeć i mam Boston Pride. Także tak to wygląda. Do zamówienia miałem także jeszcze jedną kartę, którą muszę Wam pokazać, która jest naprawdę znakomita. Seria Trophy Case, jest na niej Michael Cooper z Los Angeles Lakers. Jest to Game Used. Widzimy, tutaj mamy kawałek koszulki. Szukam informacji, jaka to jest koszulka. Czy to jest kawałek koszulki meczowej, czy też nie. Nie, to jest materiał ze stroju rozgrzewkowego. No ale to, co mi się bardzo podoba, nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Może. Jak pod odpowiednim... O, nie wiem, czy widać, ale karta jest limitowana do 99 sztuk. A ta jest ósma, także bardzo fajna. No i co? To by było na tyle. Ja sobie jeszcze popatrzę na naszego wesołego dinozaura. Nie wiem, być może wymienię za kogoś innego, być może nie. W każdym bądź razie 80 kart. Wygląda to tak. Taki duży pliczek, więc jest gdzie to chować. I co? I dzięki Wam serdeczne, że mnie oglądaliście. Jeśli będę miał kolejne boksy, a najprawdopodobniej tak będzie, to zapraszam Was serdecznie, będę to wstawiać gdzie się da. Zapraszam Was na swojego Twittera www.twitter.com/Kuba_, czyli ta taka pozioma strzałeczka na dole, taka podłoga, Kacprzak przez C i R Z.
Tam dowiecie się o mnie więcej i też te filmy wszystkie będą wstawiane na pewno na ten profil. Zapraszam Was także bardzo serdecznie na forum o kartach NBA www.kartynba.com.pl. Tam znajduje się mój oficjalny profil pod nickiem Kubosław. Tam znajdziecie poprzedni filmik z poprzedniego boksa, znajdziecie także moje kolekcje. No i zapraszam Was serdecznie, bo to miejsce zbierające wszystkich fanów zbierania kart NBA. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was i miłego weekendu gwiazd, bo już w ten weekend właśnie zaczynamy z All Stars Weekend.